Kim jest ta bratnia dusza? Bratnia dusza moim zdaniem to osoba, z którą czujesz głęboką, niemal mistyczną, wysokoenergetyczną więź. Wydaje się, że wie dokładnie, kim jesteśmy i czego pragniemy. Pojawia się pewien rodzaj głębokiego zrozumienia i więzi, której nie dzielimy z nikim innym, jak tylko z nią. Mogą to być nasze skryte pasje, pogląd na życie, radość, niepewność, troski życia czy nasze plany na przyszłość. Ogólnie mega spektrum tematów. Bratnia dusza to ktoś, kto cię rozumie, a przede wszystkim kocha bezwarunkowo na każdym poziomie. Co również ważne, szanuje cię emocjonalnie, psychicznie i fizycznie. I nigdy nie przyszłoby jej do głowy, żeby zrobić ci krzywdę. Bratnie dusze w subtelny sposób się wypełniają, inspirują, uczą się wzajemnie od siebie, nadają sobie energetyczne wsparcie. Jednak czy wiedziałeś, że bratnie dusze nie zawsze muszą być partnerami życiowymi? Może to być również twój najlepszy przyjaciel lub ktoś nieznajomy spotkany, nowo poznany. Jak można rozpoznać bratnią duszę? Niektórzy ludzie wierzą, że bratnia dusza to ktoś, kogo znają już z poprzedniego życia. Inni natomiast uważają, że może to być osoba, którą poznali niedawno, ale z którą od razu poczuli głęboką więź. Bratnia dusza może mieszkać również w innym miejscu na świecie. Może zupełnie mieć inne życie, ale jest z nami bardzo silnie energetycznie połączona. Można rzec, że czuje na odległość naszą energię, emocje i samopoczucie, w którym obecnie się znajdujemy, nawet nie będąc koło nas fizycznie.
A skąd możemy wiedzieć, że znaleźliśmy tą wyjątkową osobę? Gdy pojawia się w Twoim życiu, to czujesz po prostu boom. Wiesz, że to Twoja bratnia dusza, po prostu to czujesz sercem. Nadajecie na tych samych falach, rozumiecie się bez słów, dopełniacie i czujecie, że dla Was nie ma tematów tabu i że razem możecie zdobywać wręcz świat. Mówi się, że bratnia dusza zwiastuje w naszym życiu nadejście zmiany i transformację. Pokazuje nam nasze mocne i w delikatny sposób słabe strony. Pomaga nam w pracy nad sobą, abyśmy mogli stać się lepszym, piękniejszym człowiekiem. Moja skromna podpowiedź. Nie ignoruj kontaktu wzrokowego z innymi. Wiele osób twierdzi, że odnalazło w cudzysłowie dom w oczach bratniej duszy. Czujesz głęboki rezonans, niemal jak rozpoznanie. Głębokie rozmowy. Możesz komunikować się z bratnimi duszami na głębszym poziomie. I chodzi o coś więcej niż tylko powierzchowne pogawędki. Prowadzicie ze sobą rozmowy na własnych, ustalonych wibracjach energetycznych. Ciekawym dla mnie fenomenem jest, że poprzez media społecznościowe mogą się nagle bratnie dusze spotkać. Każda droga jest dobra. To my przecież kreujemy naszą rzeczywistość. Wzajemna empatia. Bratnia dusza odczuwa te same lub niemal identyczne emocje. Reagujecie podobnie na krzywdę, ból i podobnie wzruszacie się, słuchając pewnej muzyki, czerpiecie z niej podobną radość. Potrafi bez słów odgadnąć, co bratnia dusza czuje i co myśli. To jest dla mnie wciąż nieodgadniony fenomen. Szacunek. Połączenie dusz zawsze idzie w parze z wysokim poziomem szacunku i uznania dla siebie nawzajem. Zawsze. Bratnia dusza pojawia się często wtedy, gdy najmniej się tego spodziewasz. Często więź jest tak silna, że wstrząsa tobą do głębi. Może to być szczególne spotkanie, które wytrąciło cię z równowagi, lub głębsze rozpoznanie w oczach drugiej osoby, gdy spotykacie się po raz pierwszy. A może to być czasami jedno zdanie, które utkwi ci tak mocno, że może zmienić nawet twoje życie.
I dlaczego bliscy powiernicy są tak ważni? Nawiązanie kontaktu z bratnią duszą może być jednym z najgłębszych i najpiękniejszych przeżyć w naszym życiu. Może nam pomóc lepiej zrozumieć siebie i wesprzeć nasz rozwój osobisty. Wiemy, że nie jesteśmy sami na tej naszej drodze życia. Kiedy spotykają się bratnie dusze, odczuwa się to tak, jakby dwie dusze, które były połączone jeszcze przed narodzeniem i oto nagle spotkały się. Ta wyjątkowa więź może dać nam poczucie komfortu i pozwolić nam poznać przede wszystkim siebie samym na bardzo głębokim poziomie. A może zapytasz, jak odnaleźć swoją bratnią duszę? Z ręką na sercu nie mam na to panaceum. Myślę, że to nie przypadek, że jesteśmy sobie przypisani, przez wszechświat sobie przeznaczeni. Pierwszym i najważniejszym krokiem jest poznanie siebie i zrozumienie swoich uczuć i potrzeb. Znając je, spotkając bratnią duszę, czujesz niemalże natychmiastowe zrozumienie i połączenie duchowe. Możesz również wyobrazić sobie, czego oczekujesz od swojej bratniej duszy. Wizualizacja to potężne narzędzie, które może dać Tobie jasny obraz tego, kim jest lub kim mogłaby być ta osoba, która stanie się Twoją bratnią duszą. Chociaż najczęściej robimy to nieświadomie. Ważne jest, aby pozostać otwartym na nowe relacje i doświadczenia. Twoja bratnia dusza, i tu uwaga, może pojawić się w Twoim życiu, kiedy najmniej się tego spodziewasz. W sytuacjach, które okazać się mogą pięknym prezentem dla Was obojga. Kiedy już znajdziesz swoją drugą bratnią duszę, najważniejsze jest, żebyście dobrze się ze sobą dogadywali. Otwarta i szczera komunikacja jest kluczem do długotrwałej przyjaźni z drugą połówką. Związek bratnich dusz niesie ze sobą wiele radości, ale i wyzwań. Jednak z cierpliwością i zrozumieniem może to być jedno z najpiękniejszych doświadczeń w Twoim życiu. To wspaniały dar, na który wszyscy zasługujemy. W pędzie życia, w obecnym przebodźcowanym świecie nie jest trudno, aby przeoczyć tą przyjazną bratnią duszę, a to by była ogromna strata. I gdy już znajdziesz swoją drugą bratnią duszę, nie bój się, zaufaj własnej intuicji, własnemu sercu i pielęgnuj tą wyjątkową więź w intencji własnego dobra i rozwoju dla Was obojga.